Drodzy startupowcy, myślę, że dzisiaj jest ten dzień, gdzie można się pochwalić tym, że w Departamencie Gospodarki i Innowacji uruchomiliśmy grupę osób, którą, e, którą nazwaliśmy Biznes Lubelskie, bo to, że dzisiaj spotykamy się, to właśnie sukces tej grupy osób, która doprowadziła do tego, że w dwa tysiące piętnastym roku podpisaliśmy z panem gubernatorem Sandovalem w Ministerstwie Gospodarki protokół uzgodnień.
I'm confident that the great partnerships can and will be forged as a result of these meetings. As the governor of Nevada, I know that our state has the ability to offer whatever resources local startups, expanding companies, small businesses, or major corporations have to offer. Nevada is one of the most globally connected states in the U S, driven by the convention industry, hospitality, and a thriving and diversified economy.
Dzisiaj podpiszemy, proszę Państwa, list intencyjny o współpracy ze stanem Nevada, z panem gubernatorem. Nasza praca będzie polegała na tym, że w ciągu kilku tygodni rozpiszemy konkurs i wyłonimy około trzydziestu startupów, które na koszt projektu wyślemy do stanu Nevada. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy dzień wpisze się i rozpocznie bardzo efektywną historię naszej współpracy, a wszystko to, co my zrobimy, na pewno zrobimy z myślą o tym, by naszym mieszkańcom w naszych, pana stanie, w, na, w moim regionie żyło się lepiej.